Kiedyś był taki minister edukacji, nazywał się Roman Giertych. To wiecie jak się nazywała jego pułapka?
<laughs>
Pułapka Giertycha? Pułapka na Giertycha dokładniej.
No.
Roman Sidło.
<laughs> Jezus Maria.
Jezu!
O!
To tak samo mi się przypomniało, jak mamy dwóch na przykład bliźniaków i jak oni coś tam witają się, wiecie, po jakimś czasie, to jeden bliźniak do drugiego: moja ty mordo.
O kurwa mać.
Nie, przepraszam, mordo ty moja. Ale to był dowcip inteligentny.
Nie musi być koniecznie festiwal sucharów.
Ale wiesz co, Tibor, mówiłeś na początku? Że nie wiesz, jakim się nożem pociąć, prawda? To wiesz, dlaczego żaden z noży nie pójdzie do nieba?
Co?
Bo wszystkie są potępione. To inaczej, znacie taką laskę, nazywa się Danuta Stenka. A wiecie, dlaczego Stenka? Bo robi kupę.
To było tak samo chujowe.
To wiem właśnie, tak chujowe bardzo.
Ojejku.
A wiecie, co się dzieje, jak się w ogóle puści żula, żeby podszedł do komputera?
Nie.
Zaczyna grzebać w koszu.
Jezu.
Ja Boże jedyny. No to było mocno suche. Jak chuj. Dobra, zabiłem Lucio.
A wiecie dlaczego, właśnie skoro wracamy do tematów szkoły ogółem, to wiecie, dlaczego Wulkan dostał piątkę?
O nie.
<laughs> Kurwa, ale się dobrze zaczyna. O, w tym pokoiku!
Bo był aktywny. Bo mówiliśmy o różnych rzeczach, różne osoby opowiadają różne dowcipy, a wiecie, jakby brzmiał, jakby się nazywał kawał opowiedziany przez penisa?
O Boże, no.
Kawał chuja.
Boże.
I to jest dobre, no, to mi się podoba.
Uff. Dobra, bo to dosyć prosta jest zagadka, ale nie każdy ją zna. <clears throat> Nie każdy zna odpowiedź. Wiesz, Tibor, wiesz, co jest czerwone i pachnie jak niebieska farba?
No.
Czerwona farba.
<laughs> Kurwa mać, czemu się dałem zrobić?
<laughs> No właśnie, to lepiej się zapytać na przykład, na czym stoi prąd.
O. Jest.
Napięcie.
Kurwa mać, gry słów są mocne w tych jokach.
No.
Można powiedzieć, że Zosia to informatyk, nie?
No ma inżyniera z informatyki, no.
No, ten, jak będzie mieć, kiedy będzie mieć urodziny?
Już miała.
Miała, no.
No, ale to wiesz, to kolejne, czyli 24 kwietnia, to spoko.
24 kwietnia.
Nie, bo akcja jest taka, że wiem już jej co kupić właśnie na taką okazję.
No.
Kupię jej pendrive'a i będzie mi mogła podziękować za pamięć.
No.
Oj.
To tak samo z tym dowcipem, czym się różni serce od murzyna?
No.
Serce nie sługa. A wiecie dlaczego? <laughs> Wiecie dlaczego sierotka Marysia nie poszła do lekarza?
Bo nie żyje.
Nie, bo w okolicy był tylko rodzinny.
<laughs>
No. Ej, bo w Lidlu to jest tak, że <laughs> co tydzień jest jakiś inny tydzień, prawda?
No i
Jakiegoś innego kraju czy czegoś.
No.
co tydzień jest inny tydzień, no.
No, <laughs> wiecie, jak wyglądałby tydzień afrykański?
No puste te byłyby, no, półki.
Puste półki. Nie, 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 bo patrz, dlaczego tampon jest śmieszny? Bo jest dowcipny.
O jest.
I to jest takie, <laughs> to jest tak żałośnie żałosne, że wolałem nawet tego nie kończyć.
Żałośnie żałosne, tak jest.
Ale sytuacja mnie zmusiła. Tak samo jak kiedyś siedzę sobie sam w domu, taka cisza, nagle słyszę strzały, otwieram szafę, a tam marynarka wojenna. To tak samo wiesz, jak wytłumaczyć synowi, skąd się wziął. No i prawda, syn podchodzi do taty, tato, bo nie chcę kraczyć, że tak o sobie, że nie chcę tego skierować na siebie. Tato, skąd się wziąłem na świecie? No i tata może odpowiedzieć, że apteka po prostu była zamknięta do 24 godziny i daleko iść. A wiecie, ile Flash Player działa?
Uspokoić.
No.
Adobe.
Inside joke dla obezdanych, yo.
Wiecie, jaki jest najbardziej ulubiony, znaczy nie mówi się najbardziej ulubiony, <laughs> ale ulubiony klub piłkarski Tuska?
Najbardziej ulubiony, no. No.
Juventusik.
Jezu.
Nie rozumiem. Aha, Tusik, dobra. Kurwa mać.
A nie lepiej Juventus?
No może tak, może nie.
Ale to nie istnieje, a tak to jest zwyrodnienie.
Pomyliłem się, pomyliłem się. Tak, ale wiecie dlaczego, jak ona się nazywa? Anorektyczka płacze?
No.
Mhm.
Bo ma jelito grube.
Bo... Tak.
<laughs> Kurwa. Boże.
Ej, słuchaj, Tibor, bo czasami do kina są takie pytania, ej, jak wyrwać dziewczynę, no nie? Dostałeś chyba kiedyś takie pytanie, musiało ci się zdarzyć, nie?
Tak.
To słuchaj, to teraz będziesz mógł komuś odpowiedzieć, że podchodzisz do dziewczyny i mówisz do niej, że mój penis jest poszukiwany przez policję i czy mogę go w tobie schować?
Jest.
No cóż, kurwa.
To potem wiesz, jak gościu wyrwie laskę i okaże się, że pojawi się nieoczekiwana ciąża, to możesz mu odpowiedzieć, że podchodzi do dziewczyny i mówi jej, no taka kinder niespodzianka. Nie. Nie. Była taka akcja, że mama się pyta, bo też ostatnio taki dres jest modny, mama się pyta swojego synka dresa, masz coś do prania? A on, no to nie, pranie jest spoko.
O Boże.
Chwila ogarnięcia.
Tak.
To jest trochę podobnie jak z tym dowcipem, co jest gorsze od kraba na twoim pianinie.
Jeby. Jest taki dowcip?
No, rak na twoich organach.
Rak w organach właśnie.
<laughs> O Boże.
Jest taki, słuchaj, kształt. Znacie, jakie są kształty ogólnie na tych kartach? Czym kolory to się nazywa?
No ja ich nigdy nie znam, tych takich niby poprawnych w 100% nazw, ale no dobra.
No, to ja wam zadam inne pytanie. Wiecie, jak się nazywa sznurek wrąby?
Sznurek wrąby, no.
Karolina. <laughs>
Boże, jedyny. Oh my god!
Już wiecie o tym z poprzedniego odcinka, gdzie spędza facet urodziny. Że urodziny.
No.
Mhm.
A wiecie, co robi siatkarz na urodzinach?
No.
Przyjęcie.
Kurwa mać.
Wiecie, co mówi informatyk po ślubie? Pobieranie zakończone.
O Boże. Aha.
No i sprawa jest taka, że ostatnio byłem na działce tam.
<laughs> Wiem, do czego to zmierza. O cholera.
No, ale stary, byłem na działce i kurde, nie spinisz, już wiesz, bałem się, że jakieś komary będą mi wlatywać, więc zamknąłem okna, patrzę się, a tam sąsiedzi, kurde, jak nie tańczą, jak się ruszają, no i się pytam kolejnego dnia, a co wy żeście tak wczoraj balowali? A ci mi mówią, no, bo dziadek ul przewrócił się, odganialiśmy od os. A wiesz, czym się różni rudy od tego, od komara?
Nie.
Rudy nie bzyka.
<laughs> Kurwa.
Mm.
Czego ja się spodziewałem, Boże.
To wiesz, jak już mamy być szowinistami, to możemy się zapytać, nie? Czym się różni blondynka, skoro wiesz, było o facetach, to czym się różni blondynka od papieru toaletowego?
Okej, no dawaj.
Papier się rozwija.
O Jezus. O, było kurwa brutalne.
A wiesz, co robi Michał Anioł na siłowni?
No.
Mm.
Rzeźbę.
Jezus. Nie. No.
Wiesz, to jest na zasadzie that escalated quickly, no nie?
Tak.
Wiesz, typu gada sobie dwóch znajomych, jeden do drugiego, ej stary, poznałem twoją mamę, a ten na to nie pierdol. No i drugi odpowiada, no za późno. Słuchaj, tak jak Rudy chciał połknąć pigułkę, wiesz, na nieśmiertelność, a ten zamiast połknąć, to udławił się i umarł.
<laughs>
Jezu.
Ale wiesz, gorzej, że Rudy...
Dwóch, na pewno dwóch lucy jest potrzebnych tutaj, żeby do dziury zrzucać.
Słuchaj, gorzej, że Rudy usłyszał ten dowcip i wiesz, co zrobił?
A jo, to jest to.
Strzelił w focha, ale nie trafił.
<laughs>
Jezu.
No to jest dobre. <laughs>
No ale wiesz, wracając do Grześka, to miał kiedyś tasiemca. Stary, nabawił się, bo jadł nieświeże. I wiesz co? I się tak zastanawialiśmy na lekcji religii, dlaczego on nie pójdzie do nieba, ten jego tasiemiec. I wiesz co? Wiesz, dlaczego nie pójdzie?
No.
Bo żyje w grzechu.
Jezu.
<laughs> Kurwa, dobre są niektóre.
To tak samo wracając do Rudego. Ten poszedł na mecz, ci zrobili meksykańską falę i wtedy się utopił.
Jezus Maria.
No to tak jak wcześniej rozmawialiśmy, dlaczego klatka piersiowa ma drobne, nie? No bo żebra. No to w takim razie, wracając do tych takich tematów ostateczności, to wiecie, czym bawi się trup w piaskownicy?
No.
Łopatką.
A co ma trup do łopatki akurat?
Snoop Dogg się nazywa.
No.
Znacie? To wiecie, jakiego najbardziej nie lubi znaku drogowego Snoop Dogg?
Wal.
Zakaz skrętu.
Kurwa.
No nie, czołgają się stary po spożywczaku i się zastanawiasz, o co im kurde chodzi? Masz jakiś pomysł?
Nie.
Czołgają się, bo szukają niskich cen. Kurwa, przepraszam. Nie wyszło. No, ale wiesz, akcja jest taka, wiesz, tutaj szukaliśmy ciebie, a ja ostatnio starałem się znaleźć, gdzie mieszkają łosie. I wiesz, jaką odpowiedź znalazłem?
Mm.
Że na osiedlu. No to tutaj trochę właśnie taki żarcik sytuacyjny właśnie dotyczący precyzji. Stary, wyobraź sobie, co ma wspólnego piła łańcuchowa i papier toaletowy.
Wal.
Chwila nieuwagi i palec ujebany.
<laughs> Kurwa mać.
Zastanawiasz się, co robi taki cygan w salonie samochodowym, nie? Subaru. Patrzysz, a ten rozkręca imprezę.
Ja tylko ciućkam tymi kulami mniej więcej w stronę, z której zwykle przychodzą.
O, diwa mnie walnęła.
Właśnie wjechała tam, będzie to problem?
<clears throat> Problemem jest to, że są dwie rzeczy, nad którymi ludzie się zastanawiali. I to jest UFO i ładna Niemka. Wiecie, wiesz, czym się różni jedno od drugiego?
Dawaj.
UFO to ktoś widział.
<laughs> Nie, to tutaj nie mogę się zgodzić, bo się zdarzają ładne Niemki. Ale to jest...
A tam wyjątek, wiesz, potwierdza regułę.
Można tak powiedzieć.
Tak samo jak ja się poczułem jak Garbaty, jak go wyrzucili z basenu, bo udawał rekina.
<laughs> To słyszałem. Niedawno nawet, kurwa.
Które z roślin sikają na niebiesko?
No które ziemniak?
No bluszcze.
<laughs> Damn, son!
No.
To zadam wam takie zwierzęce pytanie. Wiecie, co krowy lubią najbardziej?
No co?
Musztardę! Bo mu, w sensie, że muczą. A nieważne. Ktoś ci jeszcze zada pytanie, wiesz, jak się nazywa
Totalnie.
Ała.
prostak z cukrzycą?
Mm.
Burak cukrowy.
Mm.
Tak samo jak wiesz, ten okulista żegna się z pacjentem i mówi do zobaczenia.
Kurwa.
I wiesz, czego się <laughs> najbardziej boję? Że kiedyś przyjdzie taki szczyl do mnie i ten przyjdzie i powie, dostałem jedynkę z historii. A ja wtedy, no kurwa mać, ojciec się tyle uczył historii, a ty co kurwiu, nie umiesz mały? Zjebie, po matce to pewnie masz. No i przychodzi tydzień później i się pytam, poprawiłeś? A ten mówi nie, bo historia lubi się powtarzać.
Jezu.
Wiecie, jak się nazywa wymarła rasa konia?
No jak?
Koniec.
O!
<laughs> Tak jak koniec tego meczu.
Boże!
Kurde, ale przynajmniej wiem, dlaczego mrówki są pracowite.
Kurwa, z rękawa napierdala. A nie, dobra, przepraszam. Wywaliło nas z Hollywoodu. To ziemniak mów końcowy żart.
Bo są czarne. No dobra, to słuchaj, to... <laughs> Dobra, to na sam koniec. No, nie, że to jest jakiś, wiesz, suchar torpeda, ale wiecie, jak się raper żegna ze swoją żoną?
No.
Nara żona. Nie, bo ja wiem, ja mam jednego znajomego Janusza i wiecie, jak się z kimś chce przywitać, to mówi, a nie, <laughs> spaliłem.
Janusz?
Nie, no, <laughs> tak. Tu chodziło, że to jest nóż. I ej, wyobraźcie sobie taką sytuację, że wiecie, macie taką kosę w CS-ie. Ej, nazwę swoją kosę w CS-ie, ja nóż.
Mhm. A ja kończę ten festiwal sucharów, zamykając nagranie.